Hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy nową serię z Fortnite'a, a konkretnie to jest linia ognia, dostęp wczesny. No i tak się prezentuje jakby tego zwiastun. No i teraz to ładnie wygląda ten zwiastun. Znaczy z tej kamerki, widzowie, bo wcześniej tą kamerkę tamtą miałem nie taką dobrą, ale to jest dobre. I tu mamy właśnie takie gadżety, jak tutaj widzicie sobie na ekranie teraz w tym oczywiście jakby, no i tu możemy sobie kupować bronię i my gramy sobie rankingowe i musimy jak największą rangę sobie wbić w właśnie no w właśnie linii ognia. No i widzowie, tak to się prezentuje. <clears throat> I to jest trochę w ogóle, widzowie, też interesujące, bo to jest trochę takie jak CS2. No i na razie to tak, z linii ognia jest. No i na razie to tyle. No i widzowie, zakończyliśmy. No i jak chcecie zobaczyć, jakie mamy gadżety, już wam pokazuję. Takie mamy gadżety, jak widzicie na ekranie. Czyli taką kulkę, taki granacik, taką minę można powiedzieć. No i tą kulkę w prawym górnym rogu. No i widzowie, my zaczynamy sobie, nie ma na co czekać, widzowie, a my widzimy się w gierce. Dobra widzowie, my już jesteśmy w gierce, tak to się prezentuje. No i my tutaj mamy na razie horyzont 10. Gra rankingowa oczywiście, mamy 7 rund w ogóle, widzowie, żeby wygrać. No i widzowie, my się postaramy wygrać. No i ja jestem jako z OJA 25, no Mister Niang, Mister Niang, Masa Maino, no i oczywiście Magic. <laughs> On się nazywał Magic, a mówi się Magic. No i widzowie, my sobie zablokujemy chyba te granaty, bo one są akurat dobre. No i zablokujemy sobie. Kupuj gadżety w fazie zakupów. Oczywiście tu można sobie kupować różne rzeczy, ale wszystko już powinni zablokować moja drużyna. Ten, no. No i gramy na, nie wiem czy dobrych, ale dobra widzowie, my już jesteśmy w tym, no i my mamy jakieś zaopatrzenie tutaj, ale mamy jak na jakieś bronie? Nie mamy, ale jak tą rundę przegramy, to znaczy będziemy grali, no to wtedy nam się uda.
No i widzowie, jak widzicie, zaczynamy od pistoleciku, jak to w CS-ie w sumie. Znaczy w CS-ie nie zaczyna się od pistoletu, ale tak to się w CS-ie trochę prezentuje. No i widzowie tak, nie wiem, czy to jest Bambik ten. Nie wiem. O. Dostał. Dead, zabiłem chłopa, mam 22 HP. O kurde, się cykam. Jestem. Jak on się tam, kurde, ile on ma HP ten Magic? Nie wiem, czy oni nas właśnie nie mogą od tyłu zejść. Nie wiem, zobaczymy sobie to, widzowie. Nie wiem, ale chyba to wygramy, bo u nas tylko jeden nie żyje, a u nich tylko jeden został. Dobra, nie wiem właśnie, gdzie on jest. Nie mamy, widzowie, pewności, gdzie on jest, ale kurde, by się przydało. Bo oni mają po 100 HP. A ja mam tylko 22. Aha! Ojeju! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawajcie, dawajcie go! Nice! Nice! Wygraliśmy rundę! Tak, widzowie, się na razie pierwsza runda prezentuje, ale zobaczymy, jak to będzie w następnej. Teraz możemy sobie kupić i kupimy sobie, widzowie, ten karabin, bo on jest mega dobry. Mamy jeszcze 1800 hajsu, no ale taki karabin na razie sobie kupimy, bo on jest dobry. Nie wiem, jak wam się podoba, ale u mnie jest mega dobry. I chyba u nich wyszedł jeden z lobby. Ale to lepiej dla nas, ale okej. No dobra. Ja mam ile? 1800 hajsiku, 30 ja mam do karabinu i w ogóle jak możecie, widzowie, tutaj zauważyć, to macie nieskończoność amunicji. O kurde! O nie, no i już trzech wykosiło. To było... O kurde, co się stało? On ma, kurde, dobra. No dawaj, nice. No nie no. Kurde, no on nie umie grać. Przepraszam, widzowie, że ja was tak zawiodłem, ale no nie sądziłem, że aż tak będzie. Oni nas zjechali tutaj. Nie, spróbujemy coś innego, jakąś coś takiego za 1500. To też spamimy go. No to może się nadać.
Dobra, widzowie, ale akurat to na serio może się nadać, no bo to akurat będzie mega fajne. My już nie, i w ogóle, widzowie, tutaj nie możecie sobie zamienić właśnie. Uważajcie, tutaj chłopaki. Ciekawe jestem, czy oni mnie widzą, czy nie. Aha, od tyłu Neymar. Neymar i to od tyłu. Kurde, ale mam aima, ale mam aima! No i nie. Aj, prawie. Jak coś, widzowie, możemy sobie właśnie nagrać Battle Royale, tylko to już jutro. Ale my raczej tą rundę wygramy. Taką mini rundkę. Wygrana. S, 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 S. Magic, Magic, Magic. Dobra, mamy swoje bronie, które wcześniej mieliśmy. I widzowie, tutaj jest właśnie takie niebieskie coś, bo niestety trzeba poczekać chyba 20 sekund. No i, ale my w sobie nie chcemy na razie nic kupywać sobie, no bo ojej, gdzie ja pobiegłem? 5, 4, 3, 2, 1 i dobra, widzowie, zaczęła się na razie trzecia runda. No i nie, tu już czwarta? What? Jest dwa, a nie, no trzecia, no serio. Szkoda, że to się nie zależy. Od tyłu, od tyłu, od tyłu będą. Gdzie się tu kryje? A nie, oni nie są jednak od tyłu. O, oni mają tylko dwóch już. No i co jest? Tak szybko poszło? Nie wiem, przepraszam widzowie w ogóle, że ja nie robię żadnych fragów, ale kurde, to jest... Oni są dobrzy ci z mojej drużyny. 3-1, a gramy do 5. Nie, czy do 7. Nie wiem, widzowie, ale to już mniejsza z tym, ale musimy jedyne co zrobić, to to wygrać, bo przydałoby nam się mega, żeby to wygrać, kurde, bo byśmy dostali jakby większą rangę, ja nie wiem ogólnie jaką się za to dostaje rangę, ale za to już mamy srebro 1. No i po prostu mam nadzieję, że to się uda nam wbić, bo widzowie, jest taka właśnie ciekawostka o tym, a czy chciałem w ogóle każdy może tam, nie będzie, idę tam.
Ja nie chcę sam być tutaj, ale jak widzicie, widzowie, możecie napisać w komentarzach, że kurde, to już jest lepsza kamerka, prawda? No bo jak widzicie, widzowie, to tam to była za 6 dych, dlatego tak samo nagrywała. Ale dobra, widzowie, my mamy tutaj nasz zespół i tutaj się cykam trochę. Czemu on tak wrócił? Żebyśmy to wygrali teraz, to przecież tu nikogo nie ma. Chodź, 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 spokojnie. Spokojnie, jeju. Przecież chciał strzelać w nas, widzowie. U nich jest tylko jeden. Błagam, no gdzie on jest? Mało czasu, ale my to wygramy. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Yeah, boy! Co, ja zostałem koło. Aha. To mega super. Fajnie. 18 tysięcy expo. Dobra. A gramy do 7 jednak, widzowie, to jeszcze brakuje nam 3 punktów. No bo oni są słabi moim zdaniem. Nie wiem, jak wasze widzowie, ale moim zdaniem oni są tacy słabi, że nie to, że ich, widzowie, nie zabijam akurat, no bo to prawda, akurat ich nie zabijam, ale kurde, ja nie miałem okazji bardziej, żeby ich zabić, bo ja tylko jakby ich obijałem. Z tego, co wiem, z tych, których ja oczywiście biłem, bo nie wszystkich oczywiście obijałem, bo no. Mam. No, maloa. No wychyl główkę. Kurde. Aha, ej, mam go, mam ich. Aha, no i kurde, każdy we mnie spamił i tak się zaczęło. Wow, chłop ma snajper. Aj, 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 aj. Dawaj, nice, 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 nice.
Aha. No i 4-2, czyli my nadal potrzebujemy 3 punktów i musimy... O kurde, widzowie, mamy 12 700 siana. To... A nie, mamy 800. To co tu jest? To musimy o pistoleciku. A bo my musimy się zamienić, no tak, bo równo. <coughs> Bo na razie równo jest, ale dobra, tu kurde musimy sobie przejść, widzowie, bo to tak być nie może, że nie przyjdziemy sobie. Dobra, już jesteśmy na topie. No, oni tu będą. Kurde, bo ja nic nie widzę. O, dostał, ale dostał, dostał, dostał. Nie, no błagam, no. Dead, zabiłem. Pedri. No brawo, brawo, brawo. No i Neymar tam kampi. Patrzcie, widzowie, bo on tam kampi. Ja go widziałem tam. Dokładnie. Co jest? On każdego zabija ten nos. Co jest? Net. Ale ja go nie zabiłem niestety. Ale wygraliśmy, widzowie, rundę. Jeszcze w ogóle, widzowie, dwie rundy wygramy i wygraliśmy. I nie wiem, jaką mamy rangę, ale pewnie do przodu jedną. Nie wiem, to właśnie 132. Do widzowie, znowu weźmiemy sobie tą spamerkę, ona jest dobra. Nie wiem czemu, ale ta spamerka jest dobra dla mnie, nie wiem jak dla was, widzowie. Dla mnie ona jest mega OP, no bo tak spami jakby. No i to tak fajnie wygląda, jak kogoś zabijacie właśnie z tej spamerki, ale dobra, widzowie, mniejsza z tym. My musimy znowu tutaj nacierać na nich, no bo... No, dobra, musimy. Aha, no co to jest? Carlos Bubi. Carlos Bubi jest dziwny u nich. No dawaj, skąd oni mają w ogóle 65 kewa? Dawaj. Dawaj, dawaj, dasz radę, mordo. Dacie radę, mordeczki. No brawo, ostatni, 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 widzowie. Został. No, dawajcie, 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 dawajcie. Jest wygrana! Let's go! Tak ma być. Jeszcze jeden punkcik, widzowie, i już dla nas będzie już wygrana. No i będzie mega fajnie. Bo nie wiem, widzowie, jak, ale kurde, no. Klasa, klasa, klasa.
Dobra. 3, 2, 1. No i dobra, widzowie, już zaczęliśmy ostatnią rundę. Jak my to wygramy, to jak wygramy, to. No i będę znowu. Co jest? Nie ma ich. Aha, no i już, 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 już. Dostał 47. No kurde, oni są dziwni. Oni mają kewa, a ja nie mam. To jest. Kurde, oni biorą to, ten karabin. Chłopie. Ale, aha, no i awka miał chłop. Dobra, jeszcze trzech zlikwidujcie, macie trzech na trzech. Jeden ma. A nie, już macie dwóch na trzech. Tak, dobrze, brawo, brawo. Dwa na dwa. Dwa na dwa, widzowie, dwa na dwa. Brawo, brawo, ale skosił, ale skosił. Dobra, dawaj i niech, no brawo. I tego zabijesz na luzie, spokojnie. Siaduj sobie. Dobra. Brawo! Wygraliśmy, widzowie! Tak to się na razie prezentuje. Co jest? Let's go! Chłop, ale emotkę tańczył. Zwycięstwo 7-2, ale S było z nimi. S, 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 S. A, bo mam najgorszy z drużyny. Srebro 1, już nie mam srebra 1, aha. Wróć do lobby, widzowie, w ogóle dziękuję bardzo za oglądanie, widzowie. I nara.